Czyli kolejny skandal, mówi się o... Poruszyłaś, ty to właśnie poruszyłaś na jednej z konferencji prasowych, Karolino, z działaczami Konfederacji, ale nie tylko, że ma stanąć, uwaga, Muzeum Ukraińców i jakby wojny ukraińskiej. O co chodzi w tym całym temacie i co to w ogóle ma być, że w Polsce mamy pewnie znowu finansować jako Polacy Muzeum Ukraińskie dla Ukraińców w Polsce.
Tak, porządkując fakty, my tutaj na Podkarpaciu interweniowaliśmy w tej sprawie przede wszystkim jako Polskie Stowarzyszenie Wolne Podkarpacie, do którego należę. 2-3 dni później był u nas także poseł Grzegorz Braun, z którym wspólnie wybraliśmy się na interwencję do władz miasta Sędziszowa z zapytaniem o stanowisko oficjalne wobec właśnie planów powstania takiego muzeum. Bo drodzy Państwo, takie muzeum, tutaj potocznie nazywamy je Muzeum Ukraińskiego Sprzętu Wojennego, Ukraińskie Muzeum Rosyjskiego Sprzętu Wojennego. To muzeum jest inicjatywą niejakiego pana, który nazywa się Michajlow Strelnikow, Ukrainiec, który stoi właśnie za inicjatywą Fundacji Polsko-Ukraińskiej razem z panią Iwoną Pamułą, tutaj z Sędziszowa Małopolskiego, którą już wzywaliśmy do opamiętania się i do zaprzestania tego rodzaju działań, współpracy, bo sobie nie życzymy jako mieszkańcy Podkarpacia takiego miejsca tutaj u nas. I ci państwo razem, oczywiście tutaj też jest inne na pewno zacne grono, ale skupmy się na tych dwóch, bo musimy personalizować tych ludzi i mówić, kto jest kto. Takie muzeum miałoby powstać w Sędziszowie. Ono w internecie już istnieje, co tak samo przyprawia o pewnego rodzaju dysonans poznawczy, bo gdy sobie Państwo wpiszą w Google tę nazwę Muzeum Zwycięstwa, drodzy Państwo, zwycięstwa, nie nawet walki, tylko zwycięstwa nad despotyzmem, to muzeum miałoby być pięknym miejscem, tutaj oczywiście ironizuję, gdzie byłyby prezentowane eksponaty wojenne sprzętu rosyjskiego. I takie złomowisko, trzeba powiedzieć, chcieliby zwozić tutaj do nas na tereny Sędziszowa. I my, drodzy Państwo, jako ja, jako sama sobie ja, my jako stowarzyszenie, czy inne ruchy tutaj nasze lokalne, społeczne, czy mieszkańcy, którzy też nie dowiedzieli się o tej informacji od opinii publicznej. Tutaj widzimy, że stanowisko burmistrza czy pani starosty jest podobne do naszego. Czekamy na oficjalne takie stanowisko, bo tutaj po raz kolejny wyszło na to, że presja ma sens, bo my ze stowarzyszeniem w zeszły piątek organizowaliśmy taką właśnie konferencję prasową w ramach sprzeciwu wobec zaistnienia takowego muzeum i trzeba przyznać, że chwileczkę przed naszą konferencją pan burmistrz Bogusław Kmieć wyszedł ze swoją konferencją w tym temacie.
Mhm.
Więc, drodzy Państwo, każdy najmniejszy wyraz jakiejkolwiek presji w danym temacie, a uważam, że ten temat jest tematem ogólnopolskim, bo my to podkreśliliśmy jako Polskie Stowarzyszenie Wolne Podkarpacie, zresztą odsyłam Państwa na nasz fanpage, gdzie nic nigdy tak mocno nie rozeszło się jak właśnie ta konferencja prasowa. Jesteśmy przeciwni powstaniu takiego miejsca gdziekolwiek, nieważne czy na Podkarpaciu. I ja wierzę, że ludzie nie pozwolą na tego rodzaju dziwaczne złomowiska, które po pierwsze, czy są bezpieczne, czy ktokolwiek czy ktokolwiek zbadał, bo wiemy dobrze, jak skończyła się żałośnie sytuacja z granatnikiem przysłanym, przywiezionym z Ukrainy tutaj do Polski, do komisarza głównej policji.
Mhm.
Czy chcemy powtórki z rozrywki? Mało tego, czy ktokolwiek pytał mieszkańców, a wiemy, że nie pytał o zdanie w tej sprawie, a przede wszystkim sąsiadów. I najważniejszy, drodzy Państwo, temat, czyli temat taki, czy czasem takie miejsce nie powinno sobie powstać na terenie Ukrainy, czy teraz, jak trwa konflikt, mają tereny nieobjęte wojną, czy potem, niech sobie robią eksponaty, będą sobie odbudowywać Ukrainę i życzę im w tym powodzenia. No przykro mi, że Polska pewnie w odbudowie Ukrainy nie weźmie większego udziału i niech takie miejsce powstanie na Ukrainie, albo jeżeli chcą tutaj pchać się z takim czymś do nas i jeszcze jakaś część Polaków im przyklaskuje, to może zacznijmy od początku. Zacznijmy od tego, żeby na Ukrainie nie dość, że wreszcie pozwolono na ekshumację zwłok pomordowanych naszych przodków, to przede wszystkim może niech tam powstanie jakieś muzeum <clears throat> pamięci pomordowanych na Wołyniu przez ukraińskie bandy OUN-UPA. Albo niech powstanie jakieś muzeum ludobójcy Bandery Szuchewycza. Może zacznijmy w tą stronę najpierw pójść, a później planujmy przywozić jakieś złomowiska do Sędziszowa czy gdziekolwiek indziej w Polsce. Drodzy Państwo, my też mamy tutaj właśnie taką teczkę na pana Strelnikowa, który nie popisał się, mam wielką nadzieję, że pan Strelnikow tego posłucha, nie popisał się najmniejszym wyczuciem, nawet udawałby, że szanuje chociaż część tych Polaków, którzy z ręką na sercu pomagali i nadal pomagają Ukrainie. Choć wiemy, drodzy Państwo, ten pan, żebym przeszła do sedna sprawy, on potrafi polskie kobiety, które pytają o to, nie wiem, czy to będzie tutaj widać, Marcin, bo też tego nie ustaliłam, my tą teczkę na pana Strelnikowa mamy, potrafi w taki sposób, tutaj jest podkreślone, pisać do kobiet, to są zrzuty ekranu, które wydrukowaliśmy sobie, do Polki, która pyta, nikt go nie wyzywa, nikt go nie obraża, Polacy pytają, po jaką cholerę i jakim prawem ma u nas powstać coś takiego.
Mhm. Mhm.
Tutaj zacytuję, tutaj jest wymieniona ta pani, w ban, przecinek, no i tutaj przeliteruję, żeby też nie przeklinać, K, U, R, literka O, czyli odmienia to wulgarne polskie przekleństwo, przedstawiając je bezpośrednio do tej kobiety, Udzielając jej bana i wyzywając ją od takiego słowa, jakie tutaj przeliterowałam. Taki człowiek, drodzy Państwo, tak samo ten człowiek prześmiewa się z Wołynia. Tutaj też, no to na pewno nie będzie widać, ale wyzywa Polaków wiecznie od rosyjskich troli. Przedstawia tutaj, jako że my wywołujemy przy Ukrainie tylko temat Wołynia i jak z nami rozmawiać. Może tutaj tylko dwa słowa.
Mhm.
Ukraina to nie jest prawdziwe państwo, tutaj wulgaryzm spierda. Ukraina, Wołyń po lesie, tak samo przekleństwo do Polaka, NATO zagraża Rosji, przekleństwo, Polska powinna natychmiast zabezpieczyć terytorium Lwowa i przekleństwa. Więc poniża nas, nie udaje jakiegokolwiek szacunku w naszą stronę, a panią Kasię Sokołowską, prezes Fundacji Wołyń Pamiętamy, fundacji zasłużonej w tym temacie chyba najbardziej ze wszystkich, nie umniejszając żadnym innym, jeżeli są, ale ja najbardziej śledzę działania Fundacji Kasi Sokołowskiej, którą bardzo, bardzo serdecznie pozdrawiam i dziękuję jej za jej ciężką pracę na rzecz pamięci pomordowanych na Wołyniu i Galicji Wschodniej. Ten człowiek, jeszcze to jest prawnik, do tego wszystkiego dodajmy, przynajmniej tak się przedstawia, no, nie neguję tego, potrafi na Kasię Sokołowską pisać oficjalnie posty, że ona jest Rosjanką, że to nie jest Polką, że ona nie jest Polką, że ona namawia Polaków przeciwko Ukraińcom, a kto by nie zadał jakie inne pytanie, wyzywa ich po prostu od... I to wszystko mamy udokumentowane, drodzy Państwo, bo ten pan straszy nas jakimiś sądami, straszy mieszkańców Sędziszowa Małopolskiego, mało tego, jest tak bezmyślny i wydaje się i postępuje bardzo głupio, że potrafi wygrzebać swoją korespondencję z burmistrzem Sędziszowa, co już świadczy o totalnym poziomie, no, ciężko to skomentować, prywatną korespondencję z burmistrzem Sędziszowa, który z nim tam korespondował o ewentualnej pomocy, z której już się wycofał. Według tego, co mówi, wierzymy w to, że tak będzie, ale też czekamy na stanowiska na piśmie od pana szanownego burmistrza. Potrafił wygrzebać taki oto mężczyzna prywatną korespondencję, wkleić ją w komentarzu. Ludzie w Sędziszowie, których bardzo serdecznie pozdrawiam, śledzą to, co ten człowiek wyprawia, bo jest u nas, nie jest u siebie i powinien, zwłaszcza w tej sytuacji, kiedy tak mocno Polska najbardziej ze wszystkich pomogła Ukraińcom, nie dość, że tylu ich tutaj w Polsce zostało przyjętych, pomijając kwestię rozbrajania Polski w imię uzbrajania Ukrainy, ten człowiek, Marcin i drodzy Państwo, potrafi w taki sposób się odzywać przede wszystkim publicznie, nawet no nie pomyśli, że wszystko przecież w internecie nie ginie i z totalnym brakiem szacunku i z totalnym brakiem jakiegokolwiek wyczucia, zwłaszcza kiedy tak samo należy się, bez względu na tą ciężką kartę historii, która powinna jak najszybciej zostać uregulowana, a zwłaszcza powinniśmy się o to upomnieć w 80.
Mhm.
rocznicę rzezi wołyńskiej, która przypada na ten rok, okrągła rocznica, że jakoś można ze sobą rozmawiać. Ja na przykład z tym panem nie chcę rozmawiać i bardzo się cieszę, że ludzie to wszystko wyłapali, porobili te screeny i mamy dowody przeciwko niemu, że on nie jest osobą w ogóle godną piastowania funkcji w takiej fundacji, bo tak się nie zachowuje człowiek cywilizowany ani kulturalny. Ja wiem, że Ukraina to jest inna tam cywilizacja, ale no jesteśmy tutaj u nas i w dobie tego międzynarodowych kontaktów, czy też tutaj teraz jest u nas w Sędziszowie ten człowiek, no to po prostu panujmy nad sobą i nawet mając różne poglądy, nie odzywajmy się do siebie w taki po prostu sposób. My mamy ogromną nadzieję, jako Polskie Stowarzyszenie Wolne Podkarpacie, że to muzeum jest stąd już przepędzone i wygnane. Władze miasta, tak jak powiedziałam, zareagowały, można powiedzieć zawczasu, wystosowując oficjalne stanowisko werbalne. My też czekamy na stanowisko na piśmie. Z posłem Grzegorzem Braunem także byliśmy w Sędziszowie i właśnie, żeby o tę sprawę dopytać i bardzo się cieszymy, że takie stanowisko zaprezentowali nam włodarze Sędziszowa i liczę na to, że tak się faktycznie stanie, że bez jakichkolwiek koalicjantów pan Strelnikow wyniesie się szukać miejsca gdzie indziej. A ja przyznam szczerze, że dołożę wszelkich starań do tego, że choćby to muzeum miało powstać w Szczecinie, to ja dołożę do tego swoją cegiełkę i wierzę, że nasze Stowarzyszenie Wolne Podkarpacie także, aby to muzeum powstało sobie całkiem gdzieś indziej, a najlepiej po prostu na Ukrainie, niech tam sobie na tym muzeum robią pieniądze, zarabiają. A zresztą to jest jeszcze jedno pytanie, także bardzo, bardzo ważne, że jak jest i fundacja, to są, drodzy Państwo, i fundusze, a jak Polak głupi i daje się doić, to dlaczego nie podoić ich jeszcze troszeczkę? A jeszcze najważniejsze pytanie, to czy w dobie trwającego konfliktu na Ukrainie nie byłoby innych pomysłów, na które pan Strelnikow mógłby te fundusze, które w tej fundacji są zbierane, przeznaczyć chociażby na pomoc może Polakom na Ukrainie, może Ukraińcom na Ukrainie, a nie na zwożenie jakiegoś złomowiska do Sędziszowa czy gdziekolwiek indziej po prostu w Polsce.
Ale to jeszcze dopytam, Karolina, bo aż tak bardzo dokładnie nie znam sprawy. Ty oczywiście znasz ją pewnie lepiej, bo to śledzisz od samego początku. Powiedz mi, no bo to jest bardzo niepokojące, czyli rozumiem, że co? Już pal 6, że mamy do czynienia z prymitywnym i chamem, który wyzywa kobiety od kół i tak dalej, i tak dalej. To jest obrzydliwe. Robi to oczywiście Ukrainiec, więc no zobaczcie, jak oni się roszczeniowo też tutaj czują. Rozpychają się na chama w sposób obrzydliwy. Przypomnijmy, że jednak Ukraińcy to jest cywilizacja turańska, tak samo jak Rosjanie. To nie jest cywilizacja łacińska, chrześcijańska, jak my Polacy, cywilizacja Zachodu. Czyli to jest cywilizacja turańska, więc tutaj ta przepaść intelektualna jest bardzo duża. Więc może oni tam po prostu tak traktują kobiety. No ale już pal 6 to, czyli rozumiem, że skąd ta kasa na to muzeum? No bo jeżeli nie możemy się doprosić do jasnej cholery kwestii wołyńskiej na Ukrainie, robi się wszystko dla tego kraju. Polska wypruwa sobie żyły, nie wiem, czy to wynika z z przyczyn szantażu tymi słynnymi taśmami z Podkarpacia, czy to już jest kwestia spłaty roszczeń 447. No żadne normalne, cywilizowane państwo tak nie postępuje jak Polska. To każde dziecko w Polsce wie. I nie tylko. Na świecie się całym z nas śmieją. Ale skąd forsa, pytam się, no bo jednak co, znowu my zapłacimy za muzeum ukraińskie w Polsce do cholery, kiedy nie możemy się doprosić tego, by w końcu doszło do ekshumacji, w końcu, żeby Ukraińcy, przecież tutaj nie ma jakichś żądań, nie wiem, nie wiadomo czego, tylko prostej kwestii, żeby Ukraińcy po prostu uczcili tą pamięć, żeby zrezygnowali z kultu Bandery, żeby przestali w końcu promować nazistów, żeby się ogarnęli, jeżeli chcą iść w stronę cywilizowanego świata Zachodu. Skąd ta forsa? Skąd ten Strelnikow ma tą forsę? Czy to Ukraińcy na to dają, czy to Polacy na to łożą, czy to znowu się dowiemy, że z naszych pieniędzy buduje się jakieś pseudomuzeum w Polsce?
My jesteśmy w trakcie przygotowywania bardzo skrupulatnego pisma właśnie do tej fundacji z zapytaniem o dokładne plany i chociażby finansowanie. Jest to fundacja polsko-ukraińska. No, Ukraina teraz jest w ruinie, więc tak jak wspieramy wojnę na Ukrainie, zakładam, że tak samo my tutaj będziemy mieli wspierać to muzeum.
Gdzie nie gdzie.
Wiemy, że pan Strelnikow odniósł się także do tego, że od jednostek państwowych u nas w kraju, o ile się nie mylę, było to Ministerstwo Kultury, prosił o granty i je otrzymał, ale odmówił ich przyjęcia, więc no, taka narracja też jest bardzo zastanawiająca.
Mhm.
Ja nie mam potwierdzenia, jak to jest dokładnie na tę chwilę. Bardzo chętnie to zbadamy i poinformujemy Państwa przy kolejnej okazji, na jakim to jest etapie, ale jest dla mnie podstawowym, najważniejszym pytaniem to, że naprawdę, czy dzisiaj, teraz w dobie konfliktu nie ma innych po prostu pomysłów na to, jak zutylizować sensownie te pieniądze, niż właśnie tego rodzaju no, złomowiska, nazywajmy rzeczy po imieniu, przede wszystkim nie wstawiające kolejną kość niezgody między Polakami a Ukraińcami, między Polakami między sobą, a przede wszystkim już dość, że mamy tutaj tą Jasionkę i dość, że śpiew tutaj w Rzeszowie ja czy inni i ciągle lata nam coś nad głową i ciągle coś słyszymy i nie mieszka się tutaj tak jak wcześniej. Czy to nie jest jeszcze za dużo, żeby do tego wszystkiego żyć z poczuciem tego, że tu do nas, do Sędziszowa, pół godziny drogi od Rzeszowa, a współczuję tym, co tam mieszkają na miejscu, miałoby to powstać. Jeszcze do tego będą zwożone jakieś eksponaty, w których na przykład ginęli ludzie. Może tam będą jakieś resztki ludzi, czy jakaś inna broń biologiczna. Przecież nie odpowiedziano nam na pytanie, czy jest jakaś pewność, że tak nie będzie. Poza tym, jaką mamy pewność, że tak nie będzie? Była historia granatnika, nie będę się powtarzać. Więc drodzy Państwo, no, dla mnie jest to przede wszystkim absurd. No i tak jak mówię, fundacja to pieniążki, a od Polaka się fajnie ciągnie, bo jesteśmy naiwni i po prostu jak jakaś dojna krowa, chociaż krów w Polsce też coraz mniej.
No, ciężki temat, szanowni państwo, ciężki temat. I zobaczcie, to są pytania najistotniejsze dzisiaj w kategorii niepodległości, suwerenności i bezpieczeństwa państwa polskiego. I zauważcie, że każdy, kto te pytania zadaje, byłby wyzywany właśnie przez wszelkiej maści patologię intelektualną antypolską od ruskich onut. Z tym trzeba, kochani, walczyć. Z tym trzeba walczyć, szanowni państwo, bo oni po prostu nas wyniszczą. Nas, szanowni państwo, wyniszczą. I tylko od nas zależy, w jakim kraju, kochani, będziemy żyli, bo już wszystko to, co się teraz dzieje, pokazuje, że wasze dzieci będą żyły w skrajnie, skrajnie gorszej sytuacji niż my, niż wy. Niestety takie są fakty. Teraz trochę do przyjemniejszych może tematów, Karolino, przejdźmy.
Ale jeżeli tylko jeszcze mogę, Marcin, bo my tutaj na Podkarpaciu organizowaliśmy rok temu jako Polskie Stowarzyszenie Wolne Podkarpacie, którego członków oczywiście bardzo serdecznie pozdrawiam, tutaj już też z przyjemniejszych rzeczy, ogłosiliśmy właśnie, że będziemy działać w tej sprawie, aby w Rzeszowie, bo wiemy dobrze, że pomnik Andrzeja Mistrza Pityńskiego wysłano na prowincję, odesłano z miasta do miasta, Rzeszów także go stąd przegonił.
Mhm. Tak.
Teraz ma powstać w Domostawie i wiemy, że w tej sprawie także już ten pomnik został przyjechał do Domostawy, więc wszystko, mamy nadzieję, idzie w dobrym kierunku, ale nie ma co cieszyć się zawczasu. Musimy to monitorować i pilnować i wspierać władze Domostawy i Jarocima w tym wielkim, ogromnym, bardzo ważnym, zwłaszcza dla wciąż żyjących Wołyniaków wydarzeniu. My też jako Polskie Stowarzyszenie Wolne Podkarpacie wnosimy, zawiązaliśmy komitet, którego jestem przewodniczącą, w sprawie budowy takiej tablicy w Rzeszowie upamiętniającej 80. rocznicę mordu rzezi wołyńskiej. I w tej sprawie właśnie też ostatnio chciałam poprosić pana prezydenta Andrzeja Dudę, będącego na Podkarpaciu, o patronat nad takim pomnikiem, nad taką tablicą pamięci, bo pomnik, wiemy, będziemy mieć kawałek dalej, plus jest to dużo większe przedsięwzięcie, ale niestety się nie udało, ale my tutaj lokalnie musimy i nie tylko lokalnie upominać się właśnie na wszelki sposób o to, aby nie było, że jest tablica pamięci Kresowiaków. Ma być, drodzy Państwo, tablica, na której jest jasno i wyraźnie wyartykułowane, czy to w 80., czy w 85. i w każdym mieście Polski powinno takie miejsce być, gdzie właśnie jest wypisane jak krowie na rowie, kto, co i komu. Banda OUN-UPA Polaków na Wołyniu wymordowała jak zwierzęta Polaków na Wołyniu i Galicji Wschodniej. Takie tablice nie powinny być chowane gdzieś pod dywan w imię poprawności politycznej, tylko właśnie o takie miejsca powinniśmy zabiegać. I jako stowarzyszenie też zapraszamy tu lokalnie ludzi chcących wesprzeć tę inicjatywę, byśmy wspólnie właśnie przyłożyli się do tego, aby ta 80. rocznica rzezi wołyńskiej, jak władze rządowe nam tego nie uregulują, byśmy sami lokalnie po prostu starali się jak najbardziej, jak najpiękniej uczcić pamięć właśnie pomordowanych. I tak samo 13 kwietnia, to będzie czwartek, za ponad 2 tygodnie, będziemy mieć dzień obchodu pamięci, Dzień Pamięci Ofiar Katynia i też właśnie jako stowarzyszenie będziemy organizować wydarzenie upamiętniające z tej okazji. I też odsyłam Państwa do śledzenia naszego fanpage'a, żebyście właśnie mogli dołączyć albo włączyć się do współorganizacji, bo po prostu rąk do pracy nigdy nie za wiele i bardzo serdecznie zachęcam i zapraszam.